Wydarzył się drugi ogólnopolski konkurs dla młodych projektantów i krawców.
Warto jest brać udział w konkursach, ponieważ one raz, że uczą doświadczenia, nawet ten stres, który im towarzyszy, sprawia, że szybciej jakby dochodzimy do doświadczeń.
Tak, to jest zbieranie doświadczeń.
Chcę na pewno pogratulować wszystkim, którzy zdecydowali się wziąć udział, no bo to jednak ważne, żeby się nie bać, nie stresować i zdecydować się mimo wszystko, bo to jednak jest fajne doświadczenie, które no może wiele wyjaśnić, a może troszkę więcej namieszać w głowie i to też jest w porządku.
Dobra, fajnie. A bluzeczkę mogę zobaczyć? To się szyje. A macie lamowniki, czy sami lamujecie? Bardzo dobrze. Wtedy człowiek nabiera wprawy, nie?
Duży stres?
Tak, duży, <laughs> na pewno.
Ale szanse na wygraną są?
Zobaczymy.
Jaki procent?
Jesteśmy dobrej nadziei. No, nie wiem. No. <laughs> Myślę pozytywnie, ale zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ale kołnierz sam się układa, Marzenko?
No prawie, prawie, jak ja to mówię, prawie. Dobre techniczne rozwiązanie i pomysł.
Niestandardowy.
Tak.
I taki był, myślę, właśnie wygrany projekt.
Czy to chodzi o to, że jak zapinamy, to mamy stójkę? Nie.
Nie.
Nie, nie, nie. To leży.
Mhm. No to jest fajne, wiesz, i na tyle faktycznie gdzieś wyciągnęłaś to, że nie widać, że nie jest błędem, tylko... No,
zamierzonym celem, nie?
Tu ciekawe jest to, tak sobie myślałam, jakby to bardziej też sterczało. Niesamowite jest to u tych no jeszcze młodych ludzi, tak, że mają w sobie tyle zapału i chęci, bo teraz nie za bardzo czasy są ku temu, żeby rozwijać rzemiosło, a niezależnie od umiejętności oni mogą je szkolić i to nie jest powiedziane, że na dzień dobry musi być wszystko zrobione perfekcyjnie, ale też w tym w podaniu projektu też widać na przykład, czy ktoś jest faktycznie wrażliwy na estetykę, czy sobie tam troszeczkę zbywa i no i już wtedy widać, że jakby inaczej już troszeczkę też myśli, nie?
Młodych dziewczyn, Tak.
Mogę zobaczyć taki czakiet?
No trochę tylko autorka.
Oczywiście. On wewnątrz jest wypchany łabędzim puchem.
Aha, czyli już weszłaś faktycznie w taką rekonstrukcję, tak?
Jak ktoś się decyduje na udział w konkursie, zawsze myślę, że bardzo ważna jest odpowiedź na zadany temat. Dzisiaj mieliśmy temat interpretacja stroju historycznego i myślę, że projekty, które zostały fajnie zinterpretowane i rzeczywiście były odpowiedzią na zadany temat, no, zajęły główne miejsca.
Każdy element jest tutaj naszyty ręcznie.
Ale wszystko w całości.
Mhm.
Fajnie, że popularność takich konkursów rośnie i że coraz więcej młodzieży się angażuje w konkursy i konkursy generalnie są dobre. Młodzież nabiera doświadczenia, może się zetknąć z ocenami różnych fachowców w różnych dziedzinach i to jest bardzo uczące, więc myślę, że im więcej takiej młodzieży startującej, tym ciekawiej na rynku się zrobi, a konkurencja jest zdrowa po prostu.
Jest zdrowe.
Na ile?
Stwierdzam, że całość jest istotna, ale przez detal podkreśla się wartość produktu. Z tym, że najważniejsze jest, tak jak w płaszczu, wykończenie wnętrza, po nim się poznaje kunszt.
Tak. Mhm. Zgadza się. <laughs> Też nas zaskoczył sam ten pomysł tego konkursu. Mnie się wydaje, że faktycznie bardzo brakuje takiego niezależnego, otwartego konkursu dla tych młodych ludzi, gdzie mogą się pokazać po prostu, bo
Tak. Nie, że tak. Bo to nie są rzeczy, które by poszły na wybieg, na konkurs w Warszawie, jest czerwony dywan. To nie na tym to polega, że nie wszystko idzie na czerwony dywan, ale ta selekcja w tym momencie, myślę, że na tym etapie jest bardzo ważna dla nich, nie? I tu wyróżnienie dla tej, bo myślę, że dla niektórych będzie to takie dodanie skrzydeł i jak gdyby pójście głębiej w ten temat, nie?
mamy nadzieję. Mhm.
Wygrane osoby i wyróżnione osoby dostają 100 punktów do poczucia własnej wartości, bo startując w tak młodym wieku i decydując się na taką szkołę, to i naprawdę się muszą spotkać potem z rzeczywistością i z takim światem, który to ocenia. Bo właściwie każda klientka, która potem kupuje rzeczy, jak już się dalej buduje markę, czy pracuje dla jakichś marek, to jest osobą, która to ocenia. Tak? To się podoba, nie podoba, więc tak to jest... Ja mam takie przekonanie, że wygranie, w ogóle start w takim konkursie i odważenie się na takie wystartowanie, to już jest bardzo fajny krok do przodu, a wygrana czy wyróżnienie to jest 100 punktów do poczucia własnej wartości i ahoj, do przodu.
Twój. Mhm. Na jakiej zasadzie to sobie rozpracowałaś i pracowałaś? Skąd ci przyszedł ten pomysł do głowy?
Tak, bo wymyślam.
Tak, po prostu.
Podobało się, dlatego że widać po uczniach, że projektantach, że mają świeże spojrzenie. Na pewno orientują się w trendach. Widziałam bardzo ciekawe stylizacje, takie bardzo nowatorskie, autorskie nawet bym powiedziała, coś, czego nie widziałam wcześniej.
Takie pomieszanie trochę różnych, ale głównie barok. Jeszcze chyba mamy coś wyżej.
Tu zawsze kolor będzie robić wrażenie, nie?
To były jakieś moje tańsze projekty.
Co się tam mamy oszukiwać.
Trochę taki weimarski Berlin.
Znaczy zawsze zwracam. Aha, o właśnie, do tego mieliśmy też.
My mamy takie swoje prywatne powiedzenie, że czy chodzi nam o kolor. To jest trochę coś takiego, że jeżeli lubimy czarny kolor i patrzymy na czarną sylwetę, to cokolwiek by na sobie nie miała, to będzie nam się to podobać na pierwszy rzut oka. Potem <laughs> może niekoniecznie i na odwrót. Więc to pierwsze wrażenie zawsze jest istotne. Później dopiero sobie weryfikujemy resztę.
Lecimy. Dziękujemy, dziękujemy.
Dzięki bardzo. A ty wzięłaś mi to, Asia, dzięki.
Myślę, że każdy z nas ma swoje typy. Ja na pewno mam swoje typy, takie, które faktycznie jakąś świeżością były w stosunku do tego wszystkiego, co widziałam poprzednio i na innych konkursach, więc tak myślę, no zobaczymy, że obrady pewnie będą burzliwe, bo już tutaj coś sobie
Będą, na pewno się trochę
Fajna była ta maska
tam...
Woal.
tutaj, ten woal taki, tak, podobał mi się
Woal.
I to też było z tego nakładane i wpinane wsówkami.
bardzo. No. To ty może biżuteryjne rzeczy.
Powiem szczerze, że miałem swoje typy, jak już widziałem zgłoszenia konkursowe. No i one się zmieniły w trakcie, jak zobaczyłem, jak wyglądają realizacje. Później, no oczywiście bardzo ważne jest zobaczenie, jak to jest uszyte, jak to jest wykonane, czyli backstage. Ale myślę, że w trakcie tego dzisiejszego dnia no konsekwentnie miałem tych samych faworytów.
Idziemy tu jeszcze.
No tutaj to jest Wyższa Szkoła Jazdy to szycie, to tutaj byłam pod wrażeniem tego, że no i no tak widać czasami, że tam ciężko, ale fajna ta kurteczka jest.
Pierwsza nagroda w kategorii użytkowej z Wyższej Szkoły Umiejętności Społecznych w Poznaniu, indeks studencki, idzie do Katarzyny Młodzieniak za projekt Splot Historyczny.